W drugim rozdziale listu do Efezjan święty Paweł pisze: Łaską jesteście zbawieni przez wiarę, a nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. A staliście się przez to bliscy, bliscy Chrystusowi. Nie jesteście już obcymi, nie jesteście przychodniami, ale jesteście domownikami Boga. Jesteście zbudowani na fundamencie apostołów i proroków, a waszym kamieniem węgielnym jest Chrystus. Dzięki temu jesteśmy mieszkaniem Boga przez Ducha Świętego.